Ciągle coś robię. E, Zobacz, zobaczcie, jakie, rzeczy, zobaczcie, jakie rzeczy zrobiłem już. Mm, Nie, nie, nie to. Mm, Dobra. Po to to sobie tworzę konto na Twitchu, bo będziemy też mogli później robić e, Twitcha.
O, dobra, już jestem. Yy, siema, wiem, że robisz streama na Twitchu.
S, ej, jest Sabiniu, ja przed chwilą byłem na Twitchu, oglądałem. Co tam robisz? Pod... No ogólnie fajnie, ja ogólnie nie ma... Nie mam mam, nie, nie, nie włączyłem pisania sobie, więc to ja komentarzy nie piszę, ale później, jakby co to ma... Ej, a... O, trzy osoby! Witamy nową osobę na live'ie! Witamy! Napisz coś w komentarzu, jeśli... Tak. Ty, nowa os... Kurde, jestem botem. Mm. Ej, jakby to, to jakby się live co jakiś czas wyłączył, to dlatego, to dlatego, że po prostu mam... Po prostu sprawdzam coś, co się dzieje. Kto napisał komentarz? Rel. No dosłownie rel. Nie wszystkie komentarze będę czytać, ale te komentarze osób, które są już na live naj, które są na live na, najdłużej, mają sto procent, że ich komentarz zostanie przeczytany. Czyli wy macie sto procent, że... Czy ogólnie będę co jakiś czas sprawdzać komentarze. Robię coś takiego, że robię lawakasta teraz. A ja Sabyniu, dawaj, dawaj gramy zaraz w... Dawaj zaraz do mnie, w... dawaj wbijaj zaraz do mnie. Bo będę robić lawakastę i ci mogę dać itemy trochę diaksowe. Okej. Jakby co to mam y, tą łopatę stąd... Kurde, kto pisze? A wy. Ym, mogę dać, spróbuj. Może... Yy, tak, zaraz, zaraz ci dam, tylko muszę wejść z telefonu. Halo, halo. Dobra, już wchodzę z głównego ten. Dobra.
Dobra, już wchodzę z głównego ten. Dobra, już wchodzę z Głównego tam.
Dobra.
Dobra, już wchodzę z głównego tam.
Już dostałeś.
Głównego tam.
Już dostałeś. Jest sobie ty też dostałeś moderatora. Macie we dwóch moderatorów, no więc... Dobra, jeśli... O kurde, lawa, no tak. No tak. To trochę ogrodzę tą lawę. Um. Aha, już wyszli. Czas wrócić do rzeczywistości. Zero widzów, jupi! Codzienność dla mnie to jest. Dla mnie przynajmniej. Hmm. Dobra, zaczynamy robić lawa kasta. A nie, nie tak przy moim domu, kurde. No tak, bo się zaraz spali. No dobra, skoro nie mają już widzów, no to fajnie, ale ogólnie będę, póki, was, póki nie ma nie żadnego widza, będę robić coś fajnego. Na przykład będę zaraz wmuch, na przykład dmuchać w mikrofon. Nie no, żartuję, nie będę. Albo zresztą... O, szósty komentarz. Ło. Ale co? Ło.
Weź stary, ja nie mam co robić, prawie nie mam, nie mam prawie w ogóle e, widzów, więc sobie po prostu dmucham w mikrofon, bo nie mam co robić. Jedyne co tutaj robię na tym live'ie to lawa kasta, której się nawet... Kurde, czego ta lawa wyglądała, jakby stała w miejscu. A nie, to nie tak się robiło, dobra. Muszę tą wodę. Okej, jupi, wró- Kurde! Niech to się zaraz skończy, proszę. Dobra, już chyba wiem, jak to zrobić, tylko że muszę to zrobić gigantyczne. Będzie gigantyczny lawakas w cztery strony, jak nie pięć, jak nie sześć, jak nie siedem. Czekaj, osiem stron, no. Dokładnie osiem stron. Co ty piszesz, kurde? Nie no, spadłem! Stary, wiem, że jestem strażakiem samym. Tylko po prostu lawa jeszcze nie spłynęła. O, już spłynęła. Strażak sam, bratku. Inala, dinala, amidina. O kurde, skok! Piu! Piu! Dobra, włączę sobie live in inaczej. I będę patrzeć czat. Ja wiem, że jestem strażak sam.
Okej. Dobra, to czas zaczynać a budowę lava casa. To będzie pierwszy w ogóle nie lava cas na tym serwerze. Mam jednego widza, jupi. Jakby to, to czasami będą live'y się wyłączać, bo będę patrzeć komentarze. Kurde no! Tutaj się, tutaj, tutaj, tutaj powstaje historia. I to tak dosłownie powstaje historia, bo bo ten, ja na tym serwerze to będzie mój najlepszy, to jest już mój najlepszy serwer w życiu. To jest taki, no i najlepszy serwer, więc no. No dobra, już chyba wiem, co jak będę to robić. Stąd będzie spływać lawa, lawa. Albo woda, nie wiem. Bra! I poczekajcie, ja muszę, poczekaj, jeszcze muszę obliczyć, ile to ma. Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekaj, jeszcze raz. Tak. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia. Tutaj, dobra. Mhm. No, z czego ja mogę się spodziewać i to jeszcze tym bardziej powiem. Wiem, że dużo... <clears throat> Wiem, że niektórzy widzowie pewnie grają w Minecrafta, bo... bo po co bym nagrywał Minecrafta? Znaczy, to jest akurat proste chyba. Wiecie, ile osób gra w Minecrafta, a ile to widzowie? No nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, bo pewnie zero procent graczy w Minecraft to moi widzowie. sto procent. Że mogę, że jest tam jeden... Ruch. Buch. Struch. Winoliwo, ja pierdzielę. Moje piwo to moje paliwo, jakby co. Powiem wam, powiem ci, powiem wam. O, druga osoba! Kto? Dobra, druga osoba na live'ie, jupi! Robimy lawakasta! Nowa osoba, nie wiem kim, nie wiem kim jesteś, bo nie mogę zobaczyć. Napisz coś na czacie. Aha, mam się telefon. Kurde, coś mi się włączyło. Włączyło. Okej, powiedz tą straszną historię. No dawaj tą straszną historię, bo nie wiem, czy się przestraszę. Ludzie, ja grałem w takie horrory, że... Ja grałem... Powiedzieć wam moją straszną historię? Moja straszna historia to moja siostra. Em, co? Byłem, no gdzie byłeś? I co byłeś? I kim byłeś? Bo nie czaję. Byłem, ale gdzie byłeś, kurde? Raz w Minecraft, okej. No dawaj, no, raz w Minecraft. A byłeś w Minecraft. I budowałem domek. Tak, i powiedz jeszcze, że ci się Herobrine zrespił i cię zjadł. I szedłem. No, gdzie szedłeś?
Zobaczyłem wykopany krzyż. Taki powiedz, że jakiś typ cię nawiedził później. Znam te creepypasty, chłopie, ja gram... Ja gram w Minecrafta przez sześć, nawet siedem lat. Siedziałem tam w nocy. Okej, okej. Zaczyna być trochę strasznie, choć nie wiem. No dawaj. P, ja też mam właśnie noc. Um, dawaj, pisz. Okej, okej, okej. Jest szansa, żebym w to jeszcze uwierzył. Moderatorzy. No dawaj, i co? I nagle ty? Skąd wiesz, że to byłem akurat ja? Co za... Co z, i, i co? I zauważyłeś... I zauważyłeś y, napis, ile mam subskrypcji i w ogóle to nie rosło? Nagle ty się zestrałem w gacie. Ja ci się nie dziwię, bo ja, bo ja jestem koszmarem samego siebie. Tym bardziej moja matematyka. No to co? Moja matematyka jest gorsza niż, niż historia pięć, pięcioletnie, pięcioletniego kida z YouTube'a. Powiłem się w domu. Domu, sorry, no. To. Poczekaj chwilę.
Dobra, no to. Już jestem. Bo co to zaraz będę kończyć live'a, no bo nie mam czasu już, a, a później wrócę jeszcze na... I zrobimy kolejny ten. Zostałem opętany, no na pewno zostałeś opętany. Powiedz jeszcze, i powiedz jeszcze, że zaraz Herobrine ci wyskoczył i cię zjadł. I, i, i wysk... Szkoda, że nie, szkoda, że nie było w tej historii zost... I wyskoczył y, Herobrine, gruby Herobrine i mnie zjadł. Bo tylko na takie zakończenia, bo tylko takie zakończenia lubię. Mega tak. Dosłownie. Fa fajna historia, tylko nie wiem, czy, czy prawdziwa, czy nieprawdziwa, ale no fajnie, fajnie, podo podobała mi się. Tak było, no git. Wisa Mes dziesięć. Poczekaj, co? Kto to? A dobra, już chyba wiem, kto to. Bo jak to ty, chłopie. Dobra, ja kończę live. Ja, ja kończę live'a i na. Robi, jakby to, to później, to później jeszcze będzie live.